Światowy Dzień Inwalidy stał się okazją do zorganizowania festynu dla dzieci niepełnosprawnych. Festyn ten odbył się w minioną sobotę w sali gimnastycznej Szkoły Zawodowej.
Nie ma się środek bardziej. O! I ten. I kolejny. Maryś Śpiewak, Maryś, proszę się tutaj. I oddaję. 290 ma Maryś Śpiewak. Marysiu, zostań z nami na końcu.
Organizatorami imprezy był Wolsztyński Dom Kultury przy współpracy Wolsztyńskiego Koła Stowarzyszenia Młodych Wielkopolan oraz Oddziału Polskiego Stowarzyszenia Diabetyków. Dzieci mogły wziąć udział w konkursach sportowych, w czasie których popisywały się swoimi umiejętnościami. Dodać trzeba, że wśród dzieci niepełnosprawnych były dzieci zdrowe, ale wcale im to nie przeszkadzało. Potrafiły znaleźć wspólny język i wspólnie się bawić. Na zwycięzców czekały nagrody i wyróżnienia. Szczególnie ważnym momentem był wejście na podium i przyjęcie z rąk jednego z organizatorów medalu za zajęcie pierwszego, drugiego i trzeciego miejsca. Szczególnym zainteresowaniem cieszył się występ iluzjonisty, który wprowadził młodych widzów w świat magii, wyjaśniając tajemnice najprostszych sztuczek.
Idzie szybciutko. I mierzymy. 18. Szybciej, Agnieszka, szybciej. Ślicznie. 10. Proszę Państwa, a ja poproszę do mnie 4 dorosłe osoby. Dorosłe dzieci ciągle się bawią. Proponuję, żeby to były dorosłe osoby. Bardzo proszę. 4 mamy. Mamy dwie mamy i dwóch tatusiów. Ja bym bardzo prosiła o rozwinięcie rodzicom. Szybciej, szybciej. Dzieci, rodzicom. Szybciej, szybciej, szybciej. Komu? Patrzcie, jak mamusiom dobrze idzie. I tatusiowi też sobie doskonale radzą. I tak cicho. Szybciej, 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 szybciej. Oj, tu tatuś pierwszy doskonale sobie radzi.
Cześć, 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 cześć! Ha, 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 ha! Co to ze mną Malowania, co? Różdżka, jasne, magiczna różdżka, ale potrzebne nam jest jeszcze co? Kapelusz, co jeszcze? Cylinder, sól, prawda, kilo cukru, dwa dekotej, 4. Po tej mamy już 3, a po tej mamy 6. Uwaga, liczymy jeszcze raz. Ile? 1, 4, 3 i 6, tak? Nieprawda, gdyż mamy oczek? Jedno, gdy w rzeczywistości mamy dwa, prawda? Tutaj teraz odwracamy, zakrywamy jedno oczko, mamy 4 oczka, a w rzeczywistości mamy ile? 5. Teraz znowu odwracamy, przykrywamy to puste miejsce. Mamy